Mamy dla Państwa jeszcze pilną informację. Informowaliśmy o tym dosłownie kilka minut temu, że w poszerzonym składzie orzekającym w sprawie Marcina Romanowskiego, pamiętają Państwo, Fundusz Sprawiedliwości, potencjalnie jedenaście zarzutów i defraudację stu dwunastu milionów złotych, to w sprawie aresztu, rozpatrzenia skargi prokuratury miało orzekać trzech sędziów. Między innymi w tym poszerzonym składzie miała zasiadać Aleksandra Rusin-Batko, która w przeszłości pracowała w Ministerstwie Sprawiedliwości, a jej bezpośrednim przełożonym był wtedy Marcin Romanowski. Informacja pilna jest taka, że nie będzie orzekać, ponieważ złożyła teraz rezygnację, czy też wniosek o wyłączenie ze składu orzekającego. Dokładnie cytuję jeszcze komunikat Sądu Okręgowego, jeżeli chodzi o tę decyzję Aleksandry Rusin-Batko, podwładnej Marcina Romanowskiego, za czasów oczywiście jego i jej działalności w Ministerstwie Sprawiedliwości, ale teraz bardzo ważna decyzja, przy której współdecydowałaby sędzia Aleksandra Rusin-Batko, ale mamy już potwierdzoną informację, że złożyła wniosek o wyłączenie jej ze składu orzekającego.